Hej, witam wszystkich ponownie. Wracamy do Spellforce'ów po bardzo długiej przerwie, jak widzicie. A co ja tutaj teraz robię? Mianowicie skończyłam... Oh, we finished. Tutaj mi się skończyła budować armia? Jeszcze dwóch gości, o mój Boże. Aha. Buduj skałomiot, buduj skałomiot, buduj skałomiot. Przesuwamy się do przodu jak zwykle naszą starą, dobrą taktyką. Nie ma taktyki lepszej od tej taktyki. Zaraz sobie zrobimy tutaj armię, bo już mi się zbiera. W ogóle jak udało mi się przywrócić SpellForce do stanu użytkowania? Bo to może być trochę ciekawe. Udało mi się to zrobić dzięki temu. Po prostu skopiowałam sobie save, usunęłam grę i zainstalowałam ją ponownie. I znowu wrzuciłam save do kompa. Teraz jest w ogóle trochę inaczej ustawiony dźwięk, ustawiona muzyczka, ustawione wszystko. 5, 6, no.
Enemies beware.
Oni się tutaj biją. Mam nadzieję, że mnie słychać. Trochę przyciszyłam grę w mikserze.
Mine is total.
Więc mam nadzieję, że jest w porządku, ale... Czy naprawdę jest w porządku, tego nie wiem. Tutaj mamy taką trochę dziwną mapkę. Nie wiem, czy to jest mapka ostatnia. Chciałabym, żeby to była mapka ostatnia i wszystko wskazuje na to, że to nie jest ostatnia mapka, co mnie trochę irytuje. Więc ponieważ to nie jest ostatnia mapka, więc będziemy sobie grać dalej. Cóż, w poradniku pisało, że to jest niby ostatnia mapka. Więc ja nie wiem. Walcz z nimi. Gdzie ty jesteś? Zabijaj ich. Ty idź tu. A wy dalej budujcie.
If I have to. Stryki buduj. Po prostu uwielbiam gry na kodach. Co tu mamy? Mamy tu coś ukrytego, jakąś skrzynię, skarby. Bo coś. Nie wygląda na to. Fajnie jest zrobiony ten obszar bagienny, ładnie to wygląda. Muszę sobie przyciszyć na słuchawkach, bo muzyka mi trochę... A wiecie co? Sprawdzę, jak się to nagrywa. Mam nadzieję, że dobrze. I w międzyczasie podeślę tutaj armię, żeby mi to ten... No, za sekundę wracam, nie? Okej, już jestem z powrotem. Jeszcze trochę przyciszyłam Spellforce'y. Tutaj sobie pójdę i zacznę się już z nimi bić. No, przynajmniej tutaj. A w międzyczasie ci moi będą dalej budować. To powinno pójść całkiem szybko. Już jest. Proszę bardzo. I cały czas do przodu. Trochę się wycofajcie. I budujemy dalej. Przyciszyłam grę na mikserze do ponad... Nie, do mniej niż 70. Wy się wycofajcie. Tutaj. A ty z nimi walcz. Szał. No, tego się można było spodziewać. Przygotujemy sobie dodatkowe jednostki. Tutaj. A oni mi tu nie przyjdą. Raz, dwa, trzy. Tych trzech zostało. No, chodźcie tu. Yeah, that way.
We're under attack.
Tutaj, jak widzicie, te skałomioty są zajebiste. One świetnie działają na tych przeciwników.
It's an ambush.
Oczywiście jadę na kodach, nie? To było do przewidzenia. Sęk w tym, że mam dość wykoksaną postać już, z czego się bardzo cieszę. No, pozbierajmy itemy. Nie ma nic więcej. Nie. Trochę mi myszka szaleje, jest coś. Trzeba to bardzo dokładnie przeszukać. Tu jest portal do drugiej części mapy. Mhm.
Enemies beware.
No, chodźcie, chodźcie.
No, jeszcze troszkę.
Rune warriors, stand by me.
No, zapraszam. Hej, kocie. Błagam cię, błagam cię, tylko nie wbijaj pazurów. No. Co tutaj będziesz kombinować? Aha, bo ja mam grzałkę włączoną. Jest tu teraz ciepło. Więc sobie kot postanowił przyjść. Ej, nie, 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 nie smeraj mikrofonu. Błagam cię, kocie. Na komputer, dobrze?
We're under attack.
Dziękuję. No teraz lej tego. Te ostrza nie są wcale takie potężne, jak mi się wydawało. Wydawało mi się, że są... No co ty robisz? Chcesz cię zabić? Wydawało mi się, że ostrza są potężniejsze. Dobra, tak czy inaczej tą bandę chciałabym już posłać tutaj. Wielki tkacz ostrzy. Więc tu chodźcie. Mhm. A hello sobie sprawdzimy okolice. I weźmiemy ten skarb. No, co jest w środku? Runiczny mak Shaidar. Zajebiście. Na serio, kocie, zamierzasz tam leżeć? Czekaj, wezmę pada. No, kładź się. I błagam cię, nie zasłaniaj mi. Mam włączony mikrofon. Znaczy, głośniki miałam włączone, a nie powinnam mieć włączonych głośników. Przestań się ocierać o chudego do suchego. O. Wybij! Zniszcz! Jest coś? Nie ma nic. Nie za bardzo się przejmuję tym, czy zginę, bo wiem, że nie zginę. Haha. To jest takie fajne. Tu jest skrzynia. Nie patrz tak na mnie. Się zamknę w sobie.
Destiny.
Jest już moja banda, no nadciąga. Mamy tutaj tytana orków i tytana trolli mamy. Mamy dwóch tytanów. Jest the Titans. Zabić. No to będzie ciekawe.
No kurwa, po prostu zniknął.
Shall not adventure.
A szkoda, że nie miał nic przy sobie. Dobra, możemy iść dalej. W tej chwili sobie uświadomiłam, że po chuj ja tak zbierałam armię, się męczyłam z tym godzinę. Jak tutaj jest tylko jedna taka. No dobra, może trochę tego jest. Oni są dość potężni, ale... Ja tutaj przejdę przez portal. Wyląduję bodajże tutaj. I dupa. I tutaj muszę krążyć między portalami. Wielokrotna strzała. Tego.
To adventure.
Muszę strzelać do tego. No, lecimy dalej. Ech. Dobra, herbatka. Nie wiem, czy ona trafia kogoś, czy kogoś nie trafia, więc strzelam do wszystkiego. Mam nadzieję, że moja armia wytrwa. Gdzie jest tak właściwie? No, tam jest. Tutaj jest. Więc gdy oni będą się tu tłuc, ja im zniszczę bazę. No, całkiem nieźle sobie radzą. Ale jestem w pizdu silna. Wychodźcie tu. I sense them. Okej. A ja sobie pozbieram itemki. Pstryk. Pstryk. No, ci się tu mordują. Jest coś jeszcze? Nie. Jest tylko w dalszej części mapy. <laughs> Chodź. Co tutaj mamy? Laska, tarcza i laska. Dobra, wasza banda może wracać tutaj. Nie jesteście mi już potrzebni. Ja muszę iść tutaj jeszcze, tak?
Aha. Tutaj powinien być klucz. Chyba że ja ten klucz już mam. Chyba. Wielki tkacz ostrzy. Albo ten klucz jest schowany w tej skrzyni. Bo tutaj jest brama do portalu, nie? Który musimy przekroczyć do równin. Zdaje mi się bodaj, że tutaj, tak. Wtedy będziemy mieć monument bohaterów. Menhir. I pójdziemy sobie tutaj. A, już mnie boli. No cóż poradzić. Ważne, że mam nieśmiertelność. <laughs> Cheater ze mnie. No, to mi się nie podoba. A tutaj co tutaj jest? Tutaj jest tak. Aha, tu jest monument krasnoludów i elfów, z tego co pamiętam. No, gdzieś tutaj był monument. O, ludzi. Co tu mamy? Te. Idź tu. Mam jakiś klucz? A mam klucz. Szary klucz. Czy już teoretycznie mogę tam iść? Krew demona. Trzeci klin, drugi klin, pierwszy klin. Aha, czyli tam są pewnie kliny jakieś. Dobra. Niech mu będzie. Chodźmy do tej bramy, wsadźmy te kliny. Jakoś to załatwmy. Przykręcę trochę grzałka. Jest mi ciepło. Nie lubię zimy, w zimie jest zimno. Jest niefajnie. Kotek. Znowu majtasz mi ogonem po mikrofonie. Naprawdę, to zwierzę to po prostu... Na wrotach widnieje płyta z czarnego metalu, dostrzegasz na niej trzy trójkątne wgłębienia, włóż trzy metalowe kliny. Kliny idealnie pasują do wgłębień, część płyty zaczyna się obracać, wrota otwierają się przed tobą. Yeah! Idziemy. Tak. Yeah! Co tu mamy? Monument ludzi, okej. Jakieś jagody. Niewolnik dusz. Pokonam ich sama? Raczej tak. Ale co tu jeszcze mamy? Tutaj jest monument krasnoludów. Monument elfów. Elfy sobie weźmiemy, bo elfy są fajne. Jezu, ta przerażająca muzyka.
Aha, znowu się będziemy musieli teleportować, czyli pobawimy się z tymi i teleportujemy się tutaj, tak? No dobra. Helen? Najpierw do Melchiora. Monument elfów. Zastanawiam się, czy też paladynów z ludzi nie zwerbować, bo oni są dość mocnymi wojownikami. A wy mi już nie będziecie potrzebni. Tak. Tak. Potrzebuję mieć tych miejsca na ludzi, na wojowników, na żołnierzy. Aha. Idź tu. Dobra, co chcę od was? Aura leczenia. Chcę tą. Wybuch lodu tą chcę. Miecz i tarczę i chcę tą. No, czyli te cztery. Okej.
The rune asks my help.
Dobra, w takim razie. Ty, małe kwatery.
For the glory of Arens. Construction has been completed.
Samotnia, średnie kwatery.
It shall be done.
Kuźnia żelaza, duże kwatery.
Construction has been completed.
Duże kwatery.
So be it.
I co to było? Samotnia.
As you wish.
Buduj.
Construction has been completed.
Nie, ty będziesz budować pierwsze wieże. A ty dom...
What do you desire?
Nie. Gildia. Samotnia.
Elen has awarded us a new skill.
Skill.
Construction has been completed.
80.
What do you desire?
Pstryk.
It is an honor. Construction has been completed. Shall be done.
Pstryk.
Construction has been completed.
Najpierw zbudujemy sobie tutaj dwie linie.
Construction has been completed. Shall be done. Construction has been completed.
Albo może nawet trzy.
As you wish. Construction has been completed.
Zwykła wieża.
So be it. Construction has been completed.
Zwykła wieża.
Construction has been completed.
I zwykła wieża.
Construction has been completed. Construction has been completed.
I po raz kolejny te wieże.
Construction has been completed. Construction has been completed.
Pstryk.
Construction has been Of Arens.
Pstryk.
Construction has been completed.
Dobra, ty tu na razie zostaniesz, będziesz zwracać na siebie uwagę żołnierzy.
As you command.
Samotnie. Ty już tu pracujesz. Dom pradawnych.
The rune asks my help.
Buduj. Dom pradawnych.
For the glory of Arens.
Mhm.
At your service.
Co tutaj potrzebujemy? Paladyna chcę. Nie chcę paladyna. Zbrojnego.
It's an
Czy, no, zbrojnego i paladyna. Albo samego zbrojnego nawet.
Mines must hold.
Warsztat płatnerski i główna zbrojownia.
Indeed.
Najpierw. Gdzie są małe kwatery? Małe kwatery.
As good as done.
Okej.
Building completed.
Dom pradawnych.
Elen has awarded us a new skill.
New skills. Zbrojownia.
The rune asks my help.
Buduj. Kuźnia żelaza tam też było, widziałam.
As you wish. Construction has been completed. I'm honored to serve you.
Buduj. A gdzie to jest? To zbieracza, zbrojownia.
For the glory of Arens.
Zbiorownia.
Elen has awarded us a new skill has been completed.
Potrzebujemy następnego elfa. A ty idź tutaj. Raz pierwszy mamy taką masówkę, więc...
Yes.
Ciekawe, czy się wyrobi na front.
Let's get cracking then.
Buduję kwatery w tych, u ludzi i u elfów, bo chcę mieć tytanów. Tytani to bardzo potężni wojownicy, bardzo przydatni wojownicy. I dla nich się opłaca po prostu. Może nawet zbuduję tytana krasnoludów. Czemu by nie? Na pewno się przyda.
Enemies beware.
A tutaj sobie wyślemy Helenę, że coś się z nimi biła. Taka wojenna muzyczka nam się przyda. Już skończyłaś? Dobra.
Ściągnij na siebie trochę ich uwagę. Wycofaj się. I sobie z nimi walcz. Będziemy tak powolutku, nie ma się co śpieszyć. Ulepsz. Zbuduj. Okej, i co tu jest? Warsztat partnerski. Wybuduj. Huta. Rybaka. Warsztat partnerski. Świątynia światła. Kurde. Świątynia światła. Główna zbrojownia. Mhm. Wybuduj. Biały dom, huta, akademia. Główna zbrojownia. Tutaj. Mokradeł. Ten menhir chyba jest aktywny. Mi się przynajmniej wydaje. Tutaj mamy już wszystko. Dom łucznictwa. A, przy okazji już możemy budować pierwsze jednostki. Mhm, to chwilę zajmie. Bo chyba tutaj duże kwatery, dom pradawnych, nie. To myślisko, dom łucznictwa. Już czy dalej się to myjesz? A, dalej się opalasz. Dzielność ty.
The lines must hold.
Mistrz dusz, mistrz dusz. Pokonaj, że w końcu.
It's an ambush.
Mhm. Stryk.
Upgrade complete. A new skill is available.
Aha. Tutaj. 7. Tytan jest.
We're ready.
We're ready.
Take to the skies.
We are ready and able. Okej, mamy już wszystko. Czyli was dwie. Buduj. Będziemy budować liniami.
As you wish.
As you wish, as my wish. I have many wishes.
Construction has been completed. So be it.
Noż ty w mordę.
It is an honor. Construction has been completed. It shall be done.
Cieszy mnie to. Tutaj już sobie będziemy torować pierwszą drogę do naszych najnowszych przeciwników.
So be it. Construction has been completed. So be it. Construction has been completed.
It is my duty. Construction has been completed. It shall be done.
W tych...
Construction has been completed. As you wish.
W orkach to było? Czy w jakiejś innej?
Construction has been completed. So be it. It is an honor.
Rasie miałam tak fajnie.
Construction shall be done quickly. Construction has been completed.
Bo miałam obok siebie.
Your wish is my command.
Cofać się, cofać się.
As you command. That is not far. Quickly.
Okej. Odzyskałaś siłę? Nie. Walże. Babo.
Here I am.
A ty?
On my way.
Idź, będziesz budował wieżę. Albo nie tu. Tu będziesz budował wieżę.
We're under attack.
Ludzie mają tylko jeden rodzaj wieży. Ty będziesz ją budował.
The lines must hold.
A pokonajże ją.
Moon warriors, stand by me. Stay with me, men.
Ulecz się.
Building completed.
A ty chodź. Buduj.
Here we go.
Buduj. Buduj.
Time for work.
Buduj. Buduj. Jak ja to uwielbiam robić. Buduj. Buduj.
Time for work.
Buduj. Buduj. Buduj.
As good as done.
Takie to fajne.
No problem.
Wycofaj się.
We're under siege.
The lines must hold.
I ty, człowieczku, chodź tu. Buduj.
Let's get cracking then.
It's an ambush.
Oni się tu skupią na mojej wojowniczce.
It's an ambush.
A ja w międzyczasie zbuduję wpis do wież.
The lines must hold.
I oni nie będą mi w stanie nic zrobić. Znaczy będą w stanie. Moja wojowniczka już smadka.
The lines must hold.
Bum. Bum.
It's an ambush.
Jestem taka okropna, że jadę na cheatach. Wycofaj się.
Stay with me, men.
Uciekaj. Że jesteś na 15 poziomie nie oznacza, że jesteś tak silny.
No spróbuj to zniszczyć. Ciekawe, czy ci się uda.
It's an ambush.
Szał. Zabij tą.
Enemies beware.
Skup się na tej.
Stay with me, men.
A teraz możecie pozabijać resztę.
The lines must hold. Stay with me, men. Moon warriors, stand by me.
Mhm. Teraz powinnam to wszystko zniszczyć. Bez trudu. Już mamy? Mamy paladynów? Paladyn, no. To teraz tych. I tutaj tworzymy, mamy druidki. To tworzymy podróżniczki.
Your wish is my command.
Tutaj mamy dwie lelwki, które idą do przodu.
You called.
I dwóch tytanów, którzy też idą do przodu.
May herein provide a clear sky.
Te dwie elfki tutaj. Buduj.
For the glory of Arens. As you wish. Construction has been completed. For the glory of Arens.
Co? Co oznacza Arons?
It is an honor. Construction has so be it.
Odbija mi się szlak.
Construction has been completed. Construction has been completed. It is my duty.
Zabawne, jak mam dużo budowniczych, to się nie gubię.
For the glory of Arens.
Jak mam mało budowniczych, to się gubię.
Construction has been completed. It is an honor.
Dziwne, czyż nie?
So be it. Construction it is my duty. It shall be done. Construction has been completed.
Mhm.
So be it. Construction has been completed. It is construction has been completed.
Stryk. Jezus Maria, jaką my będziemy mieć ten...
Construction so be completed. Construction has been completed. As you wish.
obronę.
Construction has been completed. It is an honor.
No cóż. Heleno! Niszcz.